Karina Zachara, witam Państwa i jak co piątek zapraszam na Kurier Samorządowy. Zobaczmy, co w dzisiejszym programie. Zapisz sześciolatka do szkoły. K L A zawiesiły kursy do niektórych gmin. O Piłsudskim i nie tylko. Specjalne wydanie Kalisji Nowej. Zapisać dziecko do szkoły czy nie? Tę ważną, aczkolwiek niełatwą decyzję powinni podjąć rodzice sześciolatków. Aby ułatwić im dokonanie właściwego wyboru, termin zapisów do szkół podstawowych został wydłużony do końca maja.
Dzieci, które w tym roku nie pójdą do szkoły, w przyszłym roku z rocznikiem młodszym będą w jednym roczniku, więc klasy będą liczne. W związku z tym niektórzy rodzice powinni poważnie rozważyć, czy nie skorzystać z dobrze przygotowanych kaliskich szkół, aby sześciolatek poszedł już w tym roku do pierwszej klasy.
Okazją do sprawdzenia, jak kaliskie szkoły przygotowują się na przyjęcie sześciolatków, jest trwający przez cały maj cykl tak zwanych otwartych drzwi. Rodzice mogą obejrzeć klasy, świetlice, stołówki, porozmawiać z dyrektorem i nauczycielem wychowania wczesnoszkolnego.
Jesteśmy tutaj przygotowani na tę możliwość, czy tę ewentualność, żeby dziecku pomóc. My wspomagamy rozwój dziecka i my zachęcamy do tego, żeby to dziecko te pierwsze kroki w szkole stawiało najpewniej. I bardzo proszę, byście Państwo skorzystali z tej okazji, jakie stwarza szkoła, oferując Państwu otwarte drzwi.
Zachęcam do udziału w spotkaniach w szkołach, ale także zachęcam do udziału w konferencji, która odbędzie się dwudziestego siódmego maja tu w Kaliskim Ratuszu, aby ze specjalistami mogli porozmawiać, czy obawy, które mają, to są rzeczywistymi obawami, czy też można rzeczywiście spróbować posłać dziecko do szkoły. Ja osobiście zachęcam bardzo.
Z początkiem maja zawieszono kursy autobusów K L A na liniach łączących nasze miasto z Pleszewem, Stawiszynem i Żelazkowem oraz skrócono kursy na terenie gminy Gołuchów.
Niektóre gminy odmówiły współfinansowania poszczególnych linii czy kursów, które były deficytowe, ale a społecznie potrzebne. W związku z tym konieczne było zawieszenie tych niedofinansowanych linii. I tak chodzi tutaj o linię pięć B oraz dwanaście A.
Zmiana dotyczy także linii dziewiętnaście S.
I to gmina musi zabezpieczyć inny, jeśli chce, e, sposób komunikowania się mieszkańców.
Legionowa historia Kalisza jest tematem specjalnego wydania Kalisji Nowej. Wydawnictwo przedstawia miasto i jego mieszkańców w okresie rodzącej się niepodległości.
Przedstawiamy przede wszystkim postać Józefa Piłsudskiego, który gościł w Kaliszu trzy razy. Przedstawiamy oryginalne, unikatowe zdjęcia z jego pobytu w naszym mieście. Prezentujemy oryginalne przemówienie, jakie wygłosił w Kaliszu w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku.
W numerze przedstawiona jest historia powstania garnizonu Kalisz. Wydawnictwo prezentuje fakty oraz zdjęcia dotąd nieujawniane.
Pokazuje bohaterów Kaliszan, którzy walczyli o niepodległość Polski, a także pokazuje Kalisz ówczesny, czyli miejsce, gdzie rodziła się niepodległość. Zapraszam Państwa serdecznie do lektury.
Kalisję można nabyć w Centrum Informacji Turystycznej oraz w wybranych kioskach z prasą.
Kolejna Biała Sobota odbędzie się dwudziestego pierwszego maja w godzinach od dziesiątej do czternastej w przychodni Dobrzet przy ulicy Hanki Sawickiej jeden A. Również w sobotę mieszkańcy Tyńca, Rajskowa i Chmielnika będą mogli pozbyć się odpadów niebezpiecznych. Mobilny punkt zbiórki stanie na parkingu Osiru przy ulicy Łódzkiej w godzinach od dziewiątej do czternastej. To wszystko w dzisiejszym programie. Spotykamy się ponownie za tydzień. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.